Buty jeden dziewięć zero osiem firma Axel. Buty jeden dziewięć zero osiem od firmy Axel są to skórzane półbuty z taką perforowaną skórą, która pomaga nam w oddychaniu tego buta. E, but jest tęgości H, myślę, że takie małe J też nam tutaj, e, pomieści. E, dzięki wszytym gumkom łatwiej będzie zakładać ten but, jak również będzie nam powiększało tą tęgość. W środku buta znajduje się wkładka wyprofilowana profilaktycznie, podpierająca łuk podłużny i poprzeczny stopy. E, cholewka buta, e, jest obszerna w środku, natomiast ona nie jest bardzo elastyczna, więc przy dużych deformacjach raczej ten but nie będzie nam się nadawał. E, zapiętek buta usztywniony, super nam trzyma, e, piętę. Podeszwa buta, e, dosyć gruba, bardzo lekki jest ten but. Cała wysokość buta z tyłu to jest około dwóch centymetrów, nie jest to wysoki bucik. E, dużą zaletą jest jego to, że jest bardzo lekki i na pewno bardzo szeroki tutaj, więc, e, osoby z szerokim przodostopiem będą czuły się, e, super w tym bucie. Bardzo wygodne rozwiązanie, bardzo lekkie. E, myślę, że takie miejskie spacery, e, super rozwiązanie.